Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas na 11 odcinek naszego Shadowka, naszego Isekaja i powiem wam szczerze, jestem zdziwiony, bo w końcu 11 odcinek jest dobry. Jeżeli chodzi o mnie, moim zdaniem to ten odcinek naprawdę, naprawdę, naprawdę im wyszedł. I w końcu, bo już zacząłem się martwić, że to anime będzie totalnie do dupy, ale może ta druga połowa tego anime będzie dobra, więc zaczynamy sobie omówienie oczywiście naszego odcineczka. W pierwszej kolejności mamy to, jak on sobie idzie do łaźni. Szczerze mówiąc, ta scena nie jest zbyt ciekawa, po prostu się obmywa. I jest tu nasza księżniczka, która jest zszokowana, że on w ogóle sobie wparował jak chce. Ja podejrzewam, że on nie miał pojęcia, że ona tam jest, ale teraz po prostu udaje i ma tą, że tak powiem, zimną twarz, pokerową twarz to się nazywa. No tu to pierdoły sobie gadają, tego srego. I on tutaj, powiem wam szczerze, co mnie zdziwiło, to to, że on tutaj zmienił swój ton głosu na bardzo przypominająco Shadowa. I że ona się nie skapnęła, że to jest on, ale z drugiej strony, no wiecie, to jest ten. Tu mamy jakiegoś typowego biskupka, łysa pałka, czyli tak jak ja, co prawda. Wiecie, o co chodzi. Ale tu mamy naszą oszustkę, która myśli, że jest fajna. Oczywiście wiadomo, że ona pisze te książki, żeby mieć kasę dla Shadowa, więc to jest, wiecie, to jest... Oni działają jak organizacja, jak sekta wręcz. Każdy, kto pracuje tam i ma niby na przykład jakiś tam sklep, bądź jest autorem właśnie książek, to te pieniądze wszystkie idą do nich wszystkich, więc to nie jest tak, że ona, wiecie, staje się bogata i ona sobie żeruje na tym. No nie za bardzo, bo ona zbiera finanse na to, żeby realizować plany Shadowa, taka jest prawda. Oczywiście Shadow planów to on kurwa praktycznie nie ma, ale mamy tutaj naszą księżniczkę zazdrosną o jej cycki. Szczerze mówiąc, pierwsza połowa tego odcinka jest po prostu do dupy, ale druga scena jest bardzo, bardzo dobra, ponieważ tutaj mamy te pierdoły i tu, że wzywają naszego bohatera do stawienia czoła właśnie bohaterce, znaczy tam demona, czy kiwie, jak to tam się zwie. No i Shadow się pojawia. W końcu Shadow się pojawia i przywołuje wiedźmę tam kurwa Aurory, czy jak to tam się zwie. Nieważne. Ważne jest to, że ta wiedźma Aurory prawdopodobnie została zapieczętowana w tym sanktuarium i możliwe, że on ją teraz uwolnił. Nie mówię o tym, że o tej akurat scenie, że to jest ona, bo to prawdopodobnie jest ona. Tyle, że ona została zapieczętowana. On pewnie ją uwolnił jakąś tam minimalną mocą. Została ona dosłownie, że tak powiem, zdruzgotana dziewczyna.
Mówi, że ona jest do niego podobna, że mocą swoją, że tak powiem, rozmawia. <coughs> I zobaczcie, widzicie to? To jest ten slime. Czyli to po prostu, gdy opanowujesz jakiś gigantyczny poziom umiejętności, po prostu twoja mana zamienia się w ten szlam cały po prostu. I on, dając ten szlam wszystkim dziewczynom, to tak naprawdę dał cząstkę swojej mocy dla nich. I to jest, mi się wydaje, że najbardziej logiczne. Co ja mogę wam powiedzieć jeszcze? Mogę powiedzieć jeszcze to, że ten slime wygląda inaczej niż na przykład naszego bohatera, bo on jest taki czerwonawy, nie? No powiem wam szczerze, fajnie, fajnie, bo ona najprawdopodobniej osiągnęła bardzo podobny pułap do niego. Ale ona nie jest tak silna jak on, prawdopodobnie dlatego, że on jej nie wyzwolił całej, tylko jakiś tam, mi się wydaje, fragment jej mocy, nie? On ją tu dosłownie zatłukł w sekundę i to, co jest najważniejsze i to, co jest najciekawsze, to to, że on tą barierę rozpierdził i pojawia się to. Prawdopodobnie przyzywa prawdziwą, zapieczętowaną Aurorę, tą wiedźmę. Wydaje mi się właśnie, że to jest właśnie to. Że to, co ona po prostu została zapieczętowana, została właśnie w tym momencie uwolniona. Ona jako ona, jako prawdziwa ona, nie? Więc to jest bardzo, bardzo ciekawe w ogóle. Naprawdę przyzwanie tego wygląda po prostu dużo inaczej, jest o wiele, wiele większe, więc prawdopodobnie to jest prawdziwa moc. Teraz pojawi się ta prawdziwa kobiecinka. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście mogę się mylić. Ta wiedźma jest bardzo podobna do niego, ale no ona jest słabsza. Wydaje mi się, że ona jest słabsza, nawet jeżeli to jest tylko cząstka jej mocy. Ewentualnie to jest jej moc, tylko że on po prostu ją tak stłamsił. Możliwe też, bardzo. Ogólnie odcinek bardzo mi się podobał. Jest tajemniczy, jest tu troszeczkę powyjaśniany, ale nie za dużo. No jest ciekawy do połowy. Połowa pierwsza, no jest taka średniak, ale druga połowa jest naprawdę bardzo ciekawa. Szkoda, że... O, przepraszam. Szkoda, że nie dali po prostu tego więcej. No ale jestem bardzo ciekawy, co będzie dalej. Mam nadzieję, że w ogóle będzie dobrze, bo że wiecie, że jednak mimo wszystko, że to będzie gitara. No i tyle. Dzięki wielkie za słuchanie, dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo odcinek mi się naprawdę podobał, a to jest nieliczny odcinek, który mi się podobał. Dopiero chyba z trzeci czy czwarty, który mi się podoba, więc naprawdę jestem miło zaskoczony i mam nadzieję, że będzie teraz coraz lepiej, że ta druga połowa tego sezonu będzie lepsza. Narka, trzymajcie się.